Siemanko ludziska, w tym odcinku Fortnite z strony Seba nagrywa i widzowie, je, y, minęła już aktualizacja i y, w sklepie y, są także nowe rzeczy, ale chcę wam pokazać, że wrócił Iron Man. Wrócił Iron Man. O, jestem Iron Man. Są już jego, y, są już jego buty, są już jego rękawice, także nawet wiem, gdzie polecieć, żeby je szukać. A co to za, muzy- za, za muzyczka mi się włączyła? O no, teraz jest dobra muzyczka. E, dobra. I także ja już wiem, gdzie można te rękawice... Ja wiem, gdzie można znaleźć buty Ironmana. Wiem, gdzie je znaleźć. I zaraz pokażę wam miejscówkę. O, i to jest dokładnie tu. Tutaj będą, e, ręka... Tutaj będą buty Ironmana. Dokładnie w tym miejscu. W różnych miejscach na mapie chyba będą, ale na razie widzę tylko tu. Czyli koło tej mojej ulubionej... E, blisko dziedzińca Duma. Blisko dziedzińca Duma i blisko stacji kolejowej, gdzie jest Iron ten. Ir, e, gdzie jest War Machine, no. I tam są, i tam prawdopodobnie są buty Ironmana. Musimy to sprawdzić, także teraz tam polecimy. Musimy koniecznie sprawdzić, czy tam naprawdę e, mamy te buty. I chcę oczywiście je przetestować i zobaczyć w ogóle, no bo naprawdę z tego co wiem, no to naprawdę e, fajne są. Pewnie można nimi y, latać, no to to na pewno. To nawet w tym, y, to nawet y, w tym, w zwiastunie chyba było. Do tego sezonu chyba w zwiastunie było. No. No jeszcze te nowe rzeczy w sklepie, ale to pokażę wam chyba na koniec odcinka, bo już za późno, bo już zapomniałem. Bo już zapomniałem wam pokazać rzeczy z y, tego. O, my mamy koroneczkę. Hihihi. No i ta miejscówka będzie tutaj. Założę się na sto milionów procent, że tam będzie lecieć dużo graczy, dlatego muszę być ostrożny. Bo te, po, po, ponoć te buty są bardzo, bardzo szybkie. No, ponoć te buty są bardzo, bardzo szybkie, także... Dlatego gdybym miał, gdybym miał je wziąć i gdyby jakiś typek miał mnie klepać, to wtedy bym sobie szybko uciekł, bo ponoć te buty są na takie szybkie, że normalnie możesz lecieć tam z niewiarygodną prędkością. Naprawdę. One są, że te buty są mega szybkie i bardzo szybko możesz się wzbić nimi w powietrze. Niestety butami nie można atakować, no bo butami nie. Ale, yy, znaczy, można zaatakować butami w jeden sposób. Jak będziesz lądować. Jak będziesz lądować z dużą prędkością, to wtedy możesz zadać graczowi około trochę H P.
Ej, ja miałem jakiś dziwny dźwięk z gry. I patrzcie, to jest tam, to jest dokładnie tam. To jest tutaj. Widzicie te kółko? Widzicie te kółko? No, widzisz mnie, widzisz mnie? To jest dokładnie tutaj. Tu są te jego buciki. Tu są te jego buciki. I po, prawdopodobnie one są w tej skrzynce. Prawdopodobnie są w tej skrzynce. Uwaga! To będzie normalnie. Mamy, widzowie! Mamy buty Ironmana! Mamy buty! A nie! Ty, to są rękawice! <laughs> Ja mam rękawice Ironmana! Mam rękawice Ironmana, czyli tutaj nie tylko można buty dostać. Rękawice też można. Bo zazwyczaj ja myślałam, że tutaj buty się dostaje, a tutaj jeszcze rękawice można. Co jest grane? Naprawdę? Ja nie wierzę własnym oczom. To jest broń mityczna. No dokładnie. Kurde, ale naprawdę sztos. Takie coś mieć. Takie te buciksy.
O, a teraz mamy jego buty. Patrzcie. Mamy buty jego już. O, to jest! Nie, no nie. Naprawdę tym można latać cały czas? Wow! Ja pierdzielę. Dobra. No nie, zmarnowałem apteczkę. Jezu.
Dobra, i lecimy! O, epickie! Nice. A! Co to? Ej, co to jest? Ej, co to jest? Dobra, ja tam lecę, ja tam lecę. Widzę to. Tylko ja tam chyba nie dolecę. Albo dobra, dolecę. Tam już samochód jedzie jakiś.
To są jego rzeczy! Kolejne! Ale czemu ja nie mogę w trakcie tego używać? Nie można? Czemu? No ale to jest typek. Poczekam, aż mi się wszystko tutaj załaduje. I rękawice, i nogawice. Uuu, pazury szumi, ale nie chcę. Nie, no nie ma opcji. Nie wymienię tego w życiu. Dobra, ale mam te jego wszystkie rzeczy już. I rękawice, i te, i, do, i te, te. Ło, nawet z takiego daleka zniszczyłem.
Nara! <laughs> O! Ej, co jest? Co to jest za rzecz? Ej, co to jest? To jest karabin Ironmana! To jest karabin Ironmana! Chcę wyjechać. Kurde, ale patrzcie, mamy karabin Ironmana! Nie wierzę własnym oczom. Mamy karabin Ironmana. Ja, mamy jego wszystkie rzeczy. Teraz tak naprawdę wszystkie, wszystkie. Teraz mamy jego wszystkie, wszystkie rzeczy. Jeszcze karabin jego. Ej, co ja? Mam laga. Miałem laga. Ej, co ja mam z pistoletem? Co mi się z pistoletem stało? Nie, mój pistolet! O, ustawił się wreszcie. Ustawił się. Kurde, naprawdę fajne. A. I puu! Ale pa, jak szybko lecimy. Patrzcie, jak wysoko możemy, patrzcie. Możemy tak, tak wysoko możemy lecieć. U, to jest kolejne to. No. A niech będzie, zatrzymamy się tu. Się otworzył Iron Manową skrzynkę.
Dobra, tutaj ktoś już to odebrał? A nie, nie wziął niczego. <laughs> Ej, my możemy dwa takie wziąć. Dwa takie naraz możemy wziąć. Ej, dawaj, robimy, wiem, co robimy. Robimy, bierzemy to. A, tego nie możemy, ale rękawice możemy. Mamy takie podwójne, ale nie, ja nie chcę takiego, nie. O, to jest, co to było? Gdzie ten typek do... Aha. Co tu jest? Nic ciekawego. Ale kurde, no. O, jeszcze jego epickiego można kupić. Tylko że ja mam legendę. Mityk, mityk. Mam dwa mityki i jedną legendę. I jednego epika. Sztos. O, latająca wyspa. Ej, może na nią polecimy? Dawaj. Może spróbujemy na nią polecieć. Ciekawe, czy możemy w ogóle tak wysoko. No nie, no możemy. Możemy, możemy. A, ktoś na niej jest. O nie! On ma moc Ironmana! Ten ktoś ma moc Ironmana! To jest medalionowiec, halo! To jest medalionowiec. To zrobił wyspę. Ła! Chłopie! Ło, pa, jaki szybki ten karabin! Szybki jest. Próbujemy go z daleka. Co jest to? No hita go zabił, nie? No hita go dziabnął. Normalnie na hita poszedł. Co to było? Jakie efekty? Jaki to był efekt specjalny. Taki specjalny był ten efekt specjalny. Ja z takiego daleka działa ten atak.
O. Wow, co jest? Jak to wyczerpało. To jest samochód. Łoń. Nie, tu nie ma. A nie, bo ja walnąłem samochód i to tak... Okej, dobra. Wow! Jakiś typek nas chciał tu chyba dziabnąć. O, kogoś zabił. Tamten ktoś tam sobie leci. Już poleciał. Ej, dawaj, chodźcie na niego, chodź, chodź, idziemy na niego. Ej, to jest medalionowiec! Co? To jest medalionowiec. A on poszedł do bunkra! On do bunkra poszedł! Tak! On poszedł do bunkra. Poszedł do bunkra na bank. W bunkrze siedzi. No nie! Ja pierdzielę! Ile mu H P zostało? Co? sto trzydzieści? sto trzydzieści H P mu zostało? Niemożliwe! Trzecie miejsce, no nie. Ja. Kurde, on tylko... Aj. No ale no nic, no przynajmniej miałem wszystkie bronie Ironmana. Miałem jego buty, miałem jego rękawice i miałem jeszcze jego karabin. On ma jeszcze Iron Man ma swój własny karabin. Tylko ten karabin nie jest nowy, bo on już wcześniej kiedyś był. Kiedyś, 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 kiedyś. No ale dobra, słuchajcie. A, właśnie, jeszcze musiałem poka- miałem pokazać sklep. I w ogóle jest Iron Man taki tutaj. No. Iron, y, Iron Man M K czterdzieści pięć. No naprawdę bardzo fajny. Bardzo fajny typo.
I w ogóle <laughs> patrzcie, co to jest. Zestaw Fortnite Marvel. I patrzcie, co to jest za zestaw. Ghost Rider. Czyli to jest połączenie tego, czyli to jest połączenie tego skina z ham hamburgera z Ghost Riderem, czyli Ghost Rider. Czyli yy, no burger, bu burger palący się i strój Ghost Ridera. Normalnie to czadersko wygląda. Tylko nie starczy mi na niego niestety, ale... A nie, bo jego cały zestaw aż tyle jest, o Jezu. Sam jego skin, nawet na skina mi nie kosztował. Nawet na skina mnie nie stać, no na kilofi na to mnie stać. No ale dobra, jeśli ten odcinek wam się podobał, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!